Usiądź.
W twym świecie istnieją dwie ciecze w kolorze czerwonego wina. To nie jest wino.
Madame Vasta zada ci kilka pytań. Musisz odpowiadać tylko jednym słowem na każde. Tylko jednym. Rozumiesz to?
Czemu?
Prawda jest pojedyncza. Kłamstwo to słowa, słowa, słowa. Spotkałaś doktora, prawda?
Tak.
A teraz ponownie go szukasz. Dlaczego?
Nie spiesz się. Jedno słowo.
Ciekawość.
Czego?
Śniegu.
Oraz jego?
Tak.
Czego od niego oczekujesz?
Pomocy.
Czemu?
Zagrożenie.
Czemuż to miałby ci pomóc?
Życzliwość.
Nie szukaj jej u niego.
Nie?
Nie. Doktor nie pomaga ludziom. Nikomu przenigdy. Stoi sobie ponad tym światem. Nie miesza się w sprawy dotyczące jego mieszkańców i nie jest twoim wybawicielem ani obrońcą. Rozumiesz, co do ciebie mówię?
Słowa.
Kiedyś był zupełnie inny. Bardzo dawno temu. Życzliwy, tak. Nawet bohater, ratujący świat. Ale doznał straty, która go dotknęła. Teraz woli izolację od możliwości ponownego cierpienia. Proszę, abyś wybrała słowo potwierdzające, że to rozumiesz.
Człowiek.
Jesteśmy jego przyjaciółmi. Pomagamy mu w tej izolacji, co nie oznacza, że ją popieramy. Więc oto test. Daj mi wiadomość dla doktora. Powiedz wszystko o śniegu i o niebezpieczeństwie, które według ciebie zawiera i wyjaśnij, dlaczego powinien ci pomóc. I zrób to jednym słowem. Myślisz, że istnienie takiego słowa jest niemożliwe lub nie potrafisz go odnaleźć. Zobaczymy, czy bogowie są z tobą.
Tak? Co? Czytałem.
Panna Klara i jej obawy względem śniegu. Zastosowałam na niej test jednego słowa.
Jak zawsze bez sensu. Co powiedziała? No. No!
Staw. Strax już zasugerował, gdzie zacząć śledztwo.